Zdaje mi się, że widzę, gdzie, przed oczyma duszy mojej. Słuchaj, dzieweczko! Ona nie słucha. To dzień biały, to miasteczko przy tobie nie ma żywego ducha. Co tam w koło siebie chwytasz? Kogo wołasz, z kim się witasz? Ona nie słucha. To jak martwa opoka. Nie zwróci w stronę oka. To strzela w koło oczyma, to się łzami zaleje. Coś niby chwyta, coś niby trzyma. Rozpłacze się i zaśmieje. Ty żeś to w nocy? To ty, Jasieńku. Ach, i po śmierci kocha. Tutaj, tutaj, po maleńku. Czasem usłyszy ma Niech sobie słyszy! Już nie ma ciebie. Już po Twoim pogrzebie. Ty już umarłeś. Ach, ja się boję. Czego się boję, mego jasieńka? Ach, to on, lica twoje, oczki twoje, twoja biała sukienka. I sam ty, biały jak chusta, zimny, jakie zimne dłonie. Tutaj połóż, tu, na łonie. Przyciśnij mnie do ust, usta. Jak tam zimno musi być w grobie. Umarłeś? Tak, dwa lata. Weź mnie, ja umrę przy tobie. Nie lubię świata. Źle mnie w złych ludzi tłumie. Płaczę, a oni szydzą. Mówię, nikt nie rozumie. Widzę, oni nie widzą dnia przyjdź kiedy, to może we śnię. Nie, nie. Trzymam ciebie w ręku. Gdzie znikasz, gdzie, mój Jasieńku? Jeszcze wcześnie. Jeszcze wcześniej Mój Boże, kur się odzywa. Zorza błyska w okienku. Gdzie znikłeś? Ach, stój, jasieńku. Ja nieszczęśliwa. Tak się dziewczyna z kochankiem pieści, bierze za nim, krzyczy, pada. Na ten upadek, na głos boleści, skupia się ludzi gromada. Mówcie, pacierze, krzyczy prostota. Tu jego dusza być musi. Ja się być musi przy swej Karusi on ją kochał za żywota Ja to słyszę ja tak wierzę płaczę i mówię pacierze Słuchajcie weszko Księgnisz rozdziałku starzec i na łóż Uwajcie memu oku i szkiełku, nic tu nie widzę dokoła. Duchy karczemnej tworem gawiedzi, w głupstwa wyważone kuźni. Dziewczyna duby smalone bredzi, a gmin rozmowi bluźni. Dziewczyna czuje Odpowiadam skromnie Agawieć wierzy głęboko Czucie i wiara silniej mówi do mnie Niż mędrca szkiełko i oko Martwe znasz prawdy nieznane dla ludu Widzisz świat w proszku W każdej gwiazdzie skierce Nie znasz prawd żywych nie obaczysz cudu. Miej serce. I patrzaj w serce.